Rozdział trzeci. Niepokój inteligencji. Teraz będzie wiersz zatytułowany Przedskazanie, przepowiednia. Настанет год, России черный год, когда царей корона упадет, забудет чернь к ним прежнюю любовь, и пища многих будет смерть и кровь. Когда детей, когда невинных жен низвергнутый не защитит закон, когда чума от смертных мертвых тел начнет бродить среди печальных сел, чтобы платком из хижних выживать, и станет глад сей бедный край терзать, и зарево окрасит волны рек. В тот день явится мощный человек, и ты его узнаешь и поймешь, зачем в руке его булатный нож. И горе для тебя, твой плач, твой стон, ему тогда покажется смешон, и будет все ужасно, мрачно в нем, как плащ его с возвышенным челом. Ja z rozpędu przeczytałem cały wiersz, bo znalazłem go na stronie. Jest to wiersz Lermontowa. Przy tytule był dopisek Eta mieczta, czyli to jest marzenie. Lermontow napisał ten wiersz w 1830 roku, gdy miał 16 lat. No ale wracamy do książki. Gdy dziś z odległości stulecia z góry wracamy myślą do procesu dekabrystów, żałujemy nie tylko pięciu zawisłych na szubienicy ludzi, nie tylko kilkudziesięciu innych pogrzebanych żywcem na Sybirze i tego zastępu szlachetnych kobiet, które poszły za zesłańcami. Żałujemy tego typu Rosjan, który zdawał się być zwiastunem rychłego odrodzenia Rosji, a który brutalną dłonią zmieciony został z powierzchni życia rosyjskiego. Pokolenie dekabrystów miało tę pełnię życia, to zdrowie duchowe, którego już nie spotykamy w żadnym z następnych pokoleń. Typ ten nie miał jeszcze tego, co z czasem Hercen nazwie spaczeniem rosyjskim. Ruski nadłom. Było to pierwsze pokolenie rosyjskie, które wyprzedziło i pozostawiło w tyle za sobą carat. Mniej więcej do epoki Kongresu Wiedeńskiego carat kroczył na czele, prowadząc naród za sobą. Brutalnie nieraz zmuszając go do postępu, jak za czasów Piotra I.
I Katarzyna II, i Aleksander I w początkach panowania wyprzedzali swymi pomysłami i próbami reformatorskimi ogromną większość oświeconego lub raczej półoświeconego społeczeństwa, które stanowiło wówczas wyższą warstwę Rosji. Dopiero po wojnach napoleońskich wyrosło pokolenie, które zaczęło tworzyć i omawiać plany odnowienia Rosji. I gdy Aleksander zapadał w coraz mroczniejszą reakcję, postanowiło wcielić te plany w życie na własną rękę. Ci entuzjaści reformy, widząc, jak rośnie dookoła nich zastęp zwolenników, który dojść miał do liczby 60 tysięcy osób, a nie mając w najbliższej przeszłości żadnego doświadczenia, żadnego wspomnienia masowej klęski, szli z zapałem przed siebie. Nie zdawali sobie, nie mieli czasu zdawać sobie jasno sprawy ani z martwej obojętności mas ludowych na ich cele, ani z małoduszności ogółu, który ich się niebawem wyprze jako wyrodków ojczyzny. W pokoleniu tym po raz pierwszy w dziejach Rosji obudziła się jednocześnie świadomość narodowa i cywilizacyjna, poczucie potrzeby rozwijania rodzimych pierwiastków życia rosyjskiego i poczucie potrzeby szybkiego ruszenia Rosji w ślady narodów oświeconych. Nie ma wśród nich jeszcze ostrej antytezy zachodowca i słowianofila. Zapał reformatorski góruje w tych ludziach nad żądzą odwetu. Jest radość tworzenia, nie ma radości niszczenia. Nie ma jeszcze zalewu duszy przez gorycz i nienawiść. Nie ma starowierstwa doktryny, ponurego fanatyzmu. Ta świetna plejada młodzieży, gotującej szturm do twierdzy ucisku, nagle zapadła w przepaść. Pozostali przy życiu jej zwolennicy, steroryzowani, umilkli i starali się dalszym życiem zatrzeć pamięć błędów młodości. Następne z kolei pokolenie, to jest pierwsze pokolenie mikołajewskiego panowania, pamiętało jeszcze tę epokę jaśniejszą. Zetknęło się ono w młodości ze świeżymi wspomnieniami wielkich wojen, z tradycją 1812 roku. W młodocianych duszach pozostał ślad atmosfery podniosłej, bohaterskiej, towarzyszącej wielkim wydarzeniom dziejowym i wielkim ruchom politycznym. Za przykładem starszych braci swych wchłonęli hasła, które ożywiały wówczas Zachód. Hasła Lafayette'a, Cavaignaca. Tchnienie entuzjazmu, które ich owionęło w pierwszej młodości, pozostawiło niezatarty ślad na całe życie. Cytat. Pamiętam zjawienie się pierwszych pieśni Onegina i pierwszych scen Gore od Urna, pisał Hercen w listach do przyszłego przyjaciela w roku 1864.
Pamiętam, jak przerywając śmiech Grybojedowa, uderzał jak dzwon w pierwszym tygodniu postu poważny wiersz Ryliewa. Koniec cytatu. Pozostało mu na całe życie wspomnienie pokolenia dekabrystów. Wspomnienie jasnych twarzy i nadziei, jasnego śmiechu i jasnych łez. Wspomnienie tej epoki skojarzone z opowieściami z 1812 roku utworzyły w jego pamięci to, cytat: złote tło ikony, na którym jeszcze wyraźniej występują czarne oblicza świętych. Ci młodsi bracia dekabrystów dostali się w srogą, mrożącą atmosferę mikołajewską. Ich młody zapał nie znajdował żadnego ujścia w tych ponurych dniach, jakie nastąpiły i ciągnęły się bez końca. Nie było wyjścia z tej matni. Groziło młodemu pokolenie spaczenie, śmierć ducha. Zaczęli ukazywać się jacyś ludzie, zgubieni, nieszczęśliwi, niepotrzebni, nie wiedzący dokąd iść. To jest nieznający ani celu, ani drogi, lecz czujący, że tak żyć niepodobna. Ludzie skądś oderwani i opuszczeni w niebezpiecznym miejscu, jak dzieci w lesie. Starsi z nich to byli dekabryści, którzy ocaleli. My zamykaliśmy ich procesję. Jak chłopcy uliczni zamykają pochód odchodzącego pułku. A sami rośliśmy na ludzi zbytecznych. W czwartym dziesięcioleciu stulecia zetknął się Hercen z dwoma wybitnymi ludźmi z epoki aleksandrowskiej, P. Czadajewem i z Michałem Orłowem, druhem dekabrystów, który ocalał dzięki potężnej pozycji przy dworze swego brata Aleksego. Obydwaj byli to ludzie złamani, typ i prototyp, niejako ludzi zbytecznych. Następne z kolei, młodsze od hercenowskiego pokolenie nie znało już tych weteranów wielkiej epoki. Rosło w strasznych warunkach duchowych. Nie miało przed oczyma żadnych wzorów, żadnych ludzi godnych uwielbienia. Rosło bez szacunku i miłości do ojców, których widzieli zgiętych przed władzą, oddanych karierze, kartom i rozpuście, niezdolnych do czynu. Cytat. Mając wiele do nienawidzenia i do pogardzenia, nie mieli prawie nic do kochania i szanowania. Całe dziedziny życia wewnętrznego pozostają zapoznane, na wieki na głucho zarosłe w sercu człowieka, który nie zaznał bezgranicznej miłości do matki ani czci gorącej dla ojców maestrii. Koniec cytatu.
Młodzież pokolenia hercenowskiego, która opuściła szkoły uniwersyteckie w czwartym dziesięcioleciu XIX wieku, przechowywała jeszcze resztki tradycji epoki aleksandrowskiej. Lecz gdy ci aresztanci edukacji przechodzili ze szkoły do życia, nie byli to już pewni siebie entuzjastyczni młodzieńcy, jak Puszkin, gdy opuszczał liceum. Nie było w nich dumnej, niezłomnej odwagi dekabrysty Łunina. Naprzód ich bożyszcze, liberalizm zachodni francuski, był po rewolucji lipcowej tylko cieniem dawnego liberalizmu z epoki restauracji. Potem coraz wyraźniej widzieli, że ze swym liberalizmem są w Rosji mikołajowskiej odosobnieni, że mają przeciwko sobie straszną siłę rządu i wylękłej lub szczerze reakcyjnej opinii, a co gorsza, że lud ich zupełnie nie rozumie i że znać nie chce. Cytat. Każdy fakt, każdy rok potwierdzał im straszną prawdę, że nie tylko rząd jest przeciwko nim, z szubienicą i szpiegiem, z obręczą, którą kat ściskał głową Pestla i z Mikołajem, który zakładał tę obręcz na całą Rosję. Lecz i lud nie jest z nimi, a przynajmniej jest zupełnie obcy. Jeśli zaś i jest niezadowolony, to zupełnie nie z tego, z czego są niezadowoleni oni. Hercen wyjechał za granicę i stamtąd rzucił wezwanie do przejścia na tamten brzeg. Młodzi bracia dekabrystów zostali w kraju i powiększyli szeregi ludzi zgorzkniałych. Całe zastępy upadły na duchu, opuszczały sztandar. Trudno się temu dziwić. Zajrzyjmy do ówczesnego dziennika Hercena, a zobaczymy, na jakiej pochyłości znajdował się, stojąc samotnie między represjami rządu a obojętnością szarego ogółu. Wśród takich warunków wytworzył się typ człowieka zbytecznego, który czuje, że jego aspiracje, zdolności i wiedza nie znajdują zastosowania w życiu człowieka wykolejonego przez przymusową bezczynność. Spaczenie rozpoczyna się od konfliktu z otaczającą rzeczywistością, z nikczemną rzeczywistością rosyjską, jak ją nazywał Bieleński. Rychło jednak ludzie protestujący swym rozumem i uczuciem przeciwko systemowi rządów i opłakanemu stanowi społeczeństwa spostrzegają, że sami nie mogą uwolnić swej duszy od miazmatów rozkładu, jaki system zaszczepia nie tylko swym zwolennikom, lecz i swym przeciwnikom.
I tu rozpoczyna się dla nich głębsza tragedia. Konflikt człowieka ze sobą, podsycany przez świadomość wciąż pogłębiającej się przepaści między aspiracjami człowieka a jego życiem, pogrążonym w jałowości, próżniactwie. Jedni z tych ludzi dręczą się do końca życia, nie mogąc stłumić moralnego niepokoju, płynącego z poczucia współodpowiedzialności każdego myślącego człowieka za to, co się dzieje z jego ojczyzną, współodpowiedzialnością za bierność, za niedopełnienie obowiązku obywatelskiego. Inni, liczniejsi, uspokajają się z czasem, aspiracje ich płowieją, szarzeją, ścierają się i wreszcie człowiek zlewa się integralnie z nikczemną rzeczywistością. Czyniono w późniejszej epoce ludziom zbytecznym czasów mikołajowskich zarzut, że z własnej winy nie umieli znaleźć ujścia dla swej energii. Lecz przyjrzyjmy się bliżej ich położeniu. Wszechwładna organizacja państwowa wymagała od człowieka oświeconego albo stania się kółkiem w ogromnej machinie rządowej, albo pogrążania się w życiu prywatnym i nie mieszania się do spraw publicznych. Do tego pierwszego ludzie uczciwi o aspiracjach obywatelskich mieli wstręt. Niektórzy wchodzili do służby rządowej i cóż się z nimi działo? Przemożna siła wtłaczała ich na tor odwieczny. Najlepsze ich chęci tonęły w oceanie bezprawia. Jeśli nawet człowiek pozostawał sam uczciwy, musiał patrzeć przez palce na tysięczne nadużycia i na nieustającą praktykę gwałtu. Weźmy zwierzenie jednego z tych ludzi, lepszych, którzy weszli w tym czasie do służby państwowej. To nawet nie zwierzenia radykalnego Hercena, który może nie nagiąłby się do żadnego urzędowania, lecz zwierzenie umiarkowanego, lojalnego, światłego i uczciwego Nikitienki, który objąwszy urząd profesora, a zarazem cenzora, doszedł do tego, że stał się za Aleksandra II jednym z gnębicieli słowa drukowanego. Nikitienko stanął z dala od wszelkiego nawet teoretycznego ruchu politycznego. Oddał się nauce i profesurze, a z wynurzeń jego widzimy, jakim pasmem moralnych udręczeń było jego życie. Rozwój wiedzy wyższej w państwie ucisku i gwałtu był jakąś anomalią. Cytat. Smutny widok przedstawia nasze społeczeństwo. Zapisał to pod datą 15 stycznia 1841 roku.
Nie ma w nich ani dążeń szlachetnych, ani sprawiedliwości, ani prostoty, ani czci w obyczajach. Małe dusze wyczerpują się w małych plotkach chaosu społecznego. Rozum i szalbierstwo to synonimy. Wyraz człowiek uczciwy oznacza u nas prostaka zbliżonego do głupca. Demoralizacja społeczna jest tak wielka, że pojęcia o honorze, o sprawiedliwości uważane są albo za cechy dusz słabych, albo za objaw rozentuzjazmowanej romantyczności. Nasza oświata to jedna obłuda. Uczymy się bez miłości nauki, bez poczucia godności i bez potrzeby prawdy. Istotnie, po cóż troszczyć się o nabycie wiedzy w szkole, gdy życie nasze i ogół nasz są w walce ze wszystkimi wielkimi ideami i prawdami. Gdy wszelka próba zrealizowania jakiejś myśli o sprawiedliwości, o dobru, o pożytku powszechnym jest piętnowana i ścigana jako zbrodnia. Po co wychowywać w sobie szlachetne dążenia? Wszak wcześniej czy później i tak wypadnie przystać do ogółu, by nie stać się ofiarą. 28 października 1841 roku Nikitienko zapisuje, cytat: Dla nas w Rosji nie nastąpił jeszcze okres potrzeb moralnych. Ustrój społeczny przytłacza wszelki rozwój sił moralnych i biada temu, kto z tytułu swego położenia społecznego ma rozwijać działalność w tym właśnie kierunku. To najtrudniejsza pozycja, bo fałszywa. Nie tego nam potrzeba. Wykładać wiedzę? Gdzie tu zachodzi jej potrzeba? Nie ma ona oparcia w życiu i jest tylko szkolnym kleceniem pojęć. Mimo woli staje człowiek w szeregu szarlatanów. Zwłaszcza moja nauka to istny absurd i sprzeczność. Mam wykładać literaturę rosyjską. A gdzie jest ona? Czy literatura korzysta u nas z praw obywatelstwa? Jako jedyna ucieczka pozostaje martwa dziedzina teorii. Oszukuję ludzi i siebie, wypowiadając wyrazy rozwój, kierunek myśli, podstawowe idee sztuki. Wszystko to ma doniosłość dużą, tam gdzie istnieje opinia publiczna, interesy umysłowe i polityczne, a tu mamy po prostu tylko rzucanie słów na wiatr. Słowa, słowa i słowa. Żyć w słowach i dla słów, z duszą żądną prawdy, z rozumem dążącym do wyników pewnych i trwałych. Oto istotna głęboka niedola.
Często, bardzo często zgnębiony jestem przez świadomość głęboką, ponurą mojej nicości. Gdybym żył wśród dzikich, chodziłbym na łowy ryb i zwierza i spełniałbym robotę. A teraz, jak dziecko, jak głupiec, gram w marzenia i przywidzenia. O krwią serca napisałbym dzieje mego życia wewnętrznego. Przeklęta epoka, gdzie istnieje wymyślona oficjalna powinność działalności moralnej, bez istotnej potrzeby, gdzie ogół nakłada na ciebie obowiązki, którymi sam pogardza. Koniec cytatu. A gdyby człowiek nie pełnił służby państwowej, to nie miałby przed sobą żadnej dziedziny pracy publicznej, gdyż państwo zagarnęło dla siebie wszystko. Można było wprawdzie, jeśli ktoś posiadał dobra ziemskie, rozwinąć pracę w warsztacie rolnym. Lecz i tu była, jak wiemy chociażby z rozważań umiarkowanego Kawalina, dziedzina tragicznych konfliktów oświeconego człowieka z własnym sumieniem. Gwałt i ucisk przenikały stosunki wiejskie i najlepsi ludzie demoralizowali się pod wpływem zaognionych i zabagnionych stosunków socjalnych za ery poddaństwa chłopa. Czy ciemnotę i dzikość mas można było pokonać wysiłkami jednostek? Tu trzeba było pracy zorganizowanej, ogromnej, wymagającej wzięcia się za ręce całej oświeconej Rosji. Lecz najskromniejsza próba takiej zorganizowanej działalności traktowana była przez państwo jako przestępstwo stanu. Zaledwie rozpoczynano teoretyczną choćby dyskusję nad jakąkolwiek inicjatywą społeczną, rozpoczynała się naprzód obserwacja, potem dochodzenie, a wreszcie represja ze strony władz. Wszak niczym innym nie był w istocie tak zwany spisek Pietraszewskiego, jak gromadzeniem się ludzi dyskutujących nad tym, jak naprawić zadawnione braki życia rosyjskiego. Ludzie wyjątkowej siły ducha i wyjątkowych zdolności, jak Bieliński, potrafili zdziałać wiele i w tych warunkach. Ale to działo się kosztem nieustannej ponurej walki, na jaką nie stać było ludzi średniej miary. Opadam z sił, pisze Bieliński do Botki na 14 marca 1840 roku. Gdziekolwiek spojrzę, dusza burzy się, uczucia są obrażone. Kółko nasze rozsypało się i jeszcze bardziej się rozsypie. Gdzie tu skłonić głowę? Gdzie współczucie, zrozumienie? Gdzie człowieczeństwo? Żyjemy w strasznej epoce. Musimy cierpieć, aby wnukom naszym żyć było lepiej.
Położenie zaiste tragiczne, pisze w liście z 13 lipca tego roku. Przybił mnie widok społeczeństwa, w którym odgrywają rolę i dominują nikczemnicy i tuzinkowe miernoty. A wszystko, co szlachetne i utalentowane, spoczywa w nikczemnej bezczynności na wyspie bezludnej. Koniec cytatu. Nie w lepszym usposobieniu żył Hercen, dopóki był w Rosji. I on żył myślą o pokoleniach przeszłych. Jak ówczesne myślące pokolenie Polaków żyło nadzieją wielkiej wojny europejskiej, tak pokolenie Rosjan żyło nadzieją przyszłego przewrotu i cierpienie swoje składało w ofierze dla tych przyszłych pokoleń, które przyjdą pojutrzni. 10 września 1842 roku zapisuje w swym dzienniku Hercen, że tylko ruch, zgiełk życia zagłuszą jego ból wewnętrzny. W chwilach spokoju i myśli rozlega się w jego duszy wieczny głos smutku, oburzenia, krzyk ducha rwącego się do pełni życia ludzkiego, wolnego. Cytat. Czy zrozumieją, czy ocenią przyszłe pokolenia całą okropność, cały tragizm naszego istnienia? Zapisuje to 11 września 1842 roku. Tymczasem cierpienia nasze to płonka, z której rozwinie się ich szczęście. Czy zrozumieją, dlaczego jesteśmy leniwi? Dlaczego szukamy wszelkich rozkoszy, pijemy wino i tym podobne? Dlaczego nasze ramię nie sięga po wielki czyn? Dlaczego nawet w chwilach zachwytu nie opuszcza nas smutek? Niech zatrzymają się z myślą i smutkiem przed kamieniami, pod którymi spoczywać będziemy. Zasłużyliśmy na ich smutek. Czy była taka epoka dla jakiegokolwiek kraju? Rzym w ostatnich wiekach istnienia. I to nie. Tam były święte wspomnienia, była przeszłość. Wreszcie tam człowiek rozgoryczony stanem ojczyzny mógł znaleźć ukojenie na łonie młodej religii, która wyłoniła się w całej rzeczywistości i poezji. Nas zabija pustka i chaos w przeszłości, a w teraźniejszości brak wszelkich interesów powszechnych. Straszna to epoka dla kraju, ta, w której żyjemy, pisał w 3 lata później, 29 października 1845 roku. I nie widać żadnego wyjścia.
Na typ człowieka zbytecznego składa się cały szereg czynników, a wszystkie one stanowią tło, na którym rozwija się nowoczesna kultura umysłowa Rosji. Odbił się w tym typie napływowy, naśladowczy charakter kultury rosyjskiej, nie mający korzeni, tkwiący głęboko w gruncie rodzimym. Pomylona warstwa półeuropejczyków. Tak nazywa w jednym z artykułów formującą się wówczas warstwę inteligencji rosyjskiej Grybojedow. Grybojedow podpatrzył jeszcze na schyłku epoki aleksandrowskiej i artystycznie odtworzył prototyp człowieka zbytecznego, Czackiego. Onegin Puszkina, Pieczorny Lermontowa, Beltow Hercena i cały szereg postaci Turgieniewa ze świętą kreacją Rudina na czele. Oto początek galerii tego typu w literaturze rosyjskiej. Klasyczną epokę ludzi zbytecznych stanowi panowanie Mikołaja I. Ale nie zginie ten typ i później. Za Aleksandra II będzie on rzadszy. Za Aleksandra III znów tłumniej zjawiają się ludzie zbyteczni, odtwarzani piórem Czechowa. W duszy człowieka zbytecznego, poza miażdżącym działaniem despotyzmu, znajdziemy i działanie tej kruchości kultury rosyjskiej, która sprawiła, iż ludzie oświatą od mas odcięci czuli się jak ludzie obcy, tułacze we własnym kraju. Spójrzcie dookoła siebie, pisał w słynnym liście filozoficznym Czadajew. Czy nie zdaje się, że wszyscy jesteśmy jakby w ciągłej tułaczce? Wyglądamy na wędrowców. Nikt nie ma określonej sfery egzystencji. W żadnej dziedzinie nie mamy dobrych nawyków ani zasad. Nie ma nawet ogniska domowego. Nie ma nic stałego, koniecznego. Wszystko płynie, mija, nie pozostawiając śladów ani na powierzchni, ani w nas samych. W domu jesteśmy jakby obcy. W miastach wydajemy się koczownikami, a nawet w większym stopniu niż ci koczownicy, którzy pasą swe stada na naszych stepach. Bo te ludy są mocniej przywiązane do swych pastwisk niż my do naszych miast. Tak pisał Czadajew do Mikołaja I. A po rewolucji bolszewickiej Dymitr Mereszkowski, jakby wtórując słowom wielkiego człowieka zbytecznego mikołajewskiej epoki, powie: myśleliśmy, że Rosja to dom, a Rosja to namiot. No i w tym miejscu zrobimy przerwę w rozdziale trzecim, bo też jest dosyć długi. Może po głosie tego nie słychać, ale zdrowie powoli wraca, także już niedługo będzie dobrze.